Nie zawsze musisz słuchać swojego umysłu. Czasami możesz go tylko poobserwować. To jest ciekawe. Obserwować swoje myśli, obserwować, mam tą myśl, skąd ta myśl się we mnie wzięła? Czy ona się we mnie wzięła, bo faktycznie ją sobie myślę ja? Czy tak myślę? Czy ktoś mi tą myśl może kiedyś powiedział i ja ją teraz sobie w głowie powtarzam? Albo ktoś tak do mnie mówił, na przykład w dzieciństwie cały czas i ja myślę, że to jest rzeczywistość. Ktoś mi tak powiedział, tak mi ktoś mówił. Ale skoro ja w to wierzę, to to jest moją rzeczywistością. I w momencie, w którym przestanę w to wierzyć, to może zmienić się moja rzeczywistość na inną. Także zachęcam, żeby kwestionować swoje myśli. Przyglądać się im, sprawdzać, czy są nasze, czy są nie nasze. Ciekawa jestem wniosków.